Anteny telefonii komórkowej w koronie statui Chrystusa w Świebodzinie. To jest artykuł z Superbiz. Jeszcze otworzę dwa kolejne artykuły, według których na tej figurze Jezusa Chrystusa zamontowano anteny Wi-Fi. Wi-Fi jest zbrodnicze zarówno dla zdrowia, jak i życia ludzkiego. To pokazuje po pierwsze, że Kościół bierze udział w takich działaniach, które są szkodliwe dla ludzi. Myślę, że doskonale zdaje sobie sprawę ze szkodliwości. Większość osób zdaje sobie sprawę, część osób nie zdaje sobie sprawy z zabójczości Wi-Fi. W tym kontekście należy także poruszyć temat tego, co nas czeka z 5G, z systemem, który będzie wprowadzany bardzo niedługo. Polska jest jednym z pierwszych krajów, który będzie wprowadzał w Europie 5G. Będzie to technologia zabójcza dla zdrowia i życia ludzkiego, ale także dla nękania ludzi, co w dalszej perspektywie ma doprowadzić do kompletnej inwigilacji. Należy także uwzględnić to, że coraz więcej urządzeń użytku domowego jest produkowanych z czujnikami, nawet odbierającymi internet, więc te wszystkie urządzenia, będzie to tak zwany cały smart świat, czyli tak zwany sprytny lub inteligentny, tak to się nazywa, inteligentny świat, inteligentny dom, po to, aby przykryć tak naprawdę prawdziwe intencje. O 5G będzie to jest inny temat, ale przy okazji należy o tym powiedzieć. Natomiast tematem tego nagrania jest po prostu bulwersująca sprawa, żeby tutaj założyć anteny. I druga sprawa, początkowo podobno wypierano się tego, że te anteny w ogóle tam istnieją. I drugi temat, to, że ktoś umie używać dronów, że drony istnieją, to mówię w kontekście inwigilacji i nękania, co może być wykorzystywane do inwigilacji i nękania. Mówię to w szerszym kontekście spraw, które są poruszane na moim kanale. Czyli drony istnieją, ktoś umie ich używać, jeśli chce. Tutaj akurat użył ich do tego, żeby sfotografować. To jest kolejny temat właśnie drony i powszechność ich użytkowania. Tu pozwoliło to zobaczyć, że rzeczywiście anteny istnieją, a jak mówią doniesienia prasowe, początkowo wypierano się tego, że istnieją, co oznacza, że kłamano.
To kolejne zdjęcie także pokazuje z boku, widać wyraźnie anteny. Tu jeszcze otworzę kolejne zdjęcia z tego artykułu. Widać wyraźnie kolejne zdjęcia, więc właściwie komentarza już nie potrzeba. To zdjęcie akurat nie chce się załadować, a przejdę do kolejnego artykułu z inpoland.pl. No i do tego, że właśnie podobno wypierano się istnienia tego typu anten. Jeszcze kolejny artykuł z Dobre Programy. Instalacja Wi-Fi poruszyła polskich katolików. Czyli jest to antena Wi-Fi. Nie. I to jest kolejny temat, że w całym temacie nękania, także przez instytucje państwowe i całego systemu podsłuchów, wiele osób, które podlegało gangstalkingowi i podlega na całym świecie, mówi publicznie w wielu wywiadach na YouTube i tego typu platformach, że także wieże kościelne są na całym świecie wykorzystywane do instalacji różnych anten, o czym ludzie nie wiedzą, nie zdają sobie sprawy. Oczywiście ja nie mogę wskazać palcem, w których konkretnie kościołach są założone tego typu instalacje na wieżach, natomiast po prostu Kościół bierze w tym udział i kler świadomie bierze udział w tym systemie. To jest kolejne chyba zdjęcie takie samo z boku. Tak twierdzą te doniesienia prasowe, że to była propozycja Kościoła. Z inicjatywą wyszedł Kościół, tak twierdzą. Bo to jest po prostu skandaliczne. Jak gdy to zobaczyłam, to jest już kolejny, kolejny cios, żeby coś takiego wykorzystywać do instalacji Wi-Fi, które, tak jak mówi Barry Trower, zamieściłam też jeden wywiad z nim. Nie podaje się tego oczywiście oficjalnie, ponieważ oficjalna wersja jest, że wszystko jest wspaniale. Nie jest to zabójcza technologia, która ma doprowadzić także do wymordowania ludzi. Przy pomocy tego także, przy pomocy napromieniowywania. Więc myślę, że zakończę to nagranie, ponieważ to jest po prostu skandaliczne.